Cześć wszystkim, z tej strony Diana. Witajcie na kanale marki Jeger. Moja seria filmików będzie dedykowana szybkim metamorfozom mebli, czyli zrób to sam w kilku krokach. Mam nadzieję, że nasze filmiki zainspirują Was do działania oraz metamorfozy własnych mebli. Dziś na warsztat bierzemy dębową komodę z okleiny modyfikowanej. Przejdźmy do działania. <laughs> W pierwszej kolejności przechodzimy do przygotowania podłoża. Demontuję drzwiczki oraz rozkręcam uchwyty w szufladach. Całą powierzchnię mebelka matowię za pomocą papieru ściernego o gradacji dwieście czterdzieści. Czynności te wykonujemy dokładnie, aby mieć pewność, że farba będzie miała dobrą przyczepność. Po przeszlifowaniu komody należy ją dokładnie odtłuścić. Ja do tego użyłam benzyny ekstrakcyjnej. Dobra, podłoże naszej komody jest już przygotowane. Przechodzimy do wzbogacenia naszego projektu i do tego użyję kantówek sosnowych, które zamontuję w drzwiczki oraz szuflady naszej komody. Listewki docięłam wcześniej pod wymiar frontów. Montuję je na szybko schnący klej do drewna. Pracę ułatwiłam sobie podklejając fragmenty listewek taśmą dwustronną. Dzięki temu od razu mogłam montować kolejne lamelki bez czekania, aż klej zacznie trzymać. Przechodzimy do kolejnego etapu naszej metamorfozy, czyli malowanie. Ja do tego użyję farby kazeinowej w kolorze mała czarna. Do malowania użyłam wałka z mikrofibry. Pomalowałam nim wszystkie płaskie powierzchnie, zaczynając od wnętrza komody. W miejscach trudniej dostępnych farbę zaaplikowałam pędzlem syntetycznym. Spisał się on również świetnie przy malowaniu samych lamelek. Produkt naniosłam na mebel w dwóch warstwach w odstępach od dwóch do czterech godzin.
To ostatnia prosta do efektu końcowego. Teraz przejdziemy do zabezpieczenia powierzchni. Ja do tego użyję lakieru w wykończeniu matowym. Do aplikacji lakieru również użyłam wałka z mikrofibry. Na mebel zaaplikowałam jedną cienką warstwę. Dotrwaliśmy do końca. Jak widzicie, efekt końcowy jest widoczny gołym okiem. Dla wzbogacenia projektu dodaliśmy złote okucia, które idealnie eksponują czerń szafeczki. Dzięki serdeczne za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że zainspirował Was do zrobienia własnej komody. Jeżeli chcecie więcej inspiracji, zapraszamy na naszego bloga, Instagrama oraz Pinteresta, gdzie zobaczycie więcej inspiracji do wykonania Waszych mebelków. Jeśli chcecie zobaczyć, jak została wykonana ściana, która jest widoczna za mną, obejrzyjcie nasz poprzedni filmik. A i pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przeoczyć naszego kolejnego filmiku. Do zobaczenia!